Cześć, witajcie na kolejnych korkach. Dzisiaj sobie rozwiążemy zadanie, które przesłał nam Maciej Madarski, tak? Dobra, przejdźmy do treści. Wyznacz x, gdy suma ciągu arytmetycznego wynosi. <clears throat> I mamy, tak? dwa minus trzy x w nawiasie, dodać pięć minus trzy x w nawiasie, dodać trzy kropek i ostatni wyraz wynosi trzydzieści pięć minus trzy x. I w sumie to wynosi sześćdziesiąt sześć. Dobra, gdy wiemy, że jest to suma ciągu arytmetycznego, to napiszmy sobie w ogóle ten wzorek, dobra? S N to się równa A jeden dodać A N przez dwa razy N. Zapiszmy to, co mamy. A jeden to jest to. A N to jest ostatnie. I suma sześćdziesiąt sześć, czyli możemy zapisać sześćdziesiąt sześć, dwa minus trzy x dodać i trzydzieści pięć minus trzy x podzielić wszystko przez dwa razy n. Widzimy, że mamy sobie dwie niewiadome. Należy znaleźć tak naprawdę nasze n najpierw, a potem x się wyznaczy, tak? Bo to jest ostateczne coś, co mamy wyznaczyć w poleceniu, więc najprawdopodobniej najpierw trzeba będzie wyznaczyć n. Ok, jak to uczynić? Najpierw znajdźmy różnicę, tak? Czyli co ile się zmieniają. Czyli tak naprawdę, jeżeli mamy od A dwa, no to A dwa odjąć A jeden równa się R, tak? Dobra, no to odejmujemy pięć minus trzy x minus, i tu zmieniamy znaki od razu, dwa dodać trzy x równa się trzy, tak? Bo to się redukuje. Czyli wiemy, że R wynosi trzy. Gdybyśmy mieli teraz stworzyć na przykład wyraz A trzy, to jak on by wyglądał? No, jeżeli tu jest, popatrzcie, bo ta różnica to tutaj się zmienia, tak? Tu i tu. Między dwójką a piątką R wynosi trzy. No to teraz A trzy by wynosiło osiem minus trzy x. Tak? A zatem, e, <clears throat> bo chcemy znaleźć tą ilość wyrazów, tak? Czyli tak jak poprzednio, w poprzednim zadaniu, e, też ciągów, czyli tak naprawdę od A trzy, jak odejmiemy A jeden, to wyjdzie nam ilość wyrazów, tyle że mamy od A trzy, czyli od już bez, jakby bez tej końcówki, bo to i tak się nam zredukuje zawsze, tak? Czyli osiem minus dwa, to to się równa sześć i podzielimy w ogóle przez ilość, przez to R, tak? Po prostu. Czyli to się równa dwa. I dwa to jest teoretycznie ilość wyrazów, tak? Prawie. Ale widzimy, że między A trzy a A jeden, no to mamy sobie trzy wyrazy, tak? Czyli do tego wyniku musimy dodać jeden, tak? Czyli n równa się dwa plus jeden. <coughs> To samo by było, gdybyśmy mieli kolejny wyraz do wyznaczenia A cztery, tak?
A cztery to tu musimy dodać jeszcze trzy, bo R jest trzy. To jest jedenaście minus trzy x, tak? I teraz zobaczcie, jedenaście minus dwa, bo bierzemy początkowy ten wyraz, to jest dziewięć. dziewięć podzielić na trzy to jest trzy. I ten wynik to jest teoretycznie ilość wyrazów między A jeden a A cztery. <clears throat> No tu znowu trzeba dodać po prostu to jeden, tak? I wówczas mamy prawidłową ilość wyrazów. Analogicznie trzeba postąpić z tym. Po prostu e, tak naprawdę od trzydziestu pięciu odejmiemy sobie dwa, to jest trzydzieści trzy. Podzielimy przez tą różnicę, czyli trzy, to jest jedenaście. I następnie n to jest jedenaście dodać jeden, tak? Czyli dwanaście. Czyli wiemy, że tych wyrazów mamy tak naprawdę w sumie dwanaście. Czyli zamiast n-ki po prostu wstawmy sobie dwanaście i będzie git. Ok, mamy dwanaście. To sobie skracamy, tu jest jeden, tu jest sześć, tak? No to jeżeli to jest sześć, to nie będziemy mnożyć każde przez każde, tylko podzielimy stronami przez sześć i to się, ta szóstka się zredukuje i tu wyjdzie tak. jedenaście równa się dwa minus trzy x plus trzydzieści pięć minus trzy x. Jeżeli tu zrobiłam za szybko, to wykonajcie to po prostu krok po kroku i sami dojdziecie do tego. Dobra, czyli tu jest trzydzieści siedem, to będzie minus dwadzieścia sześć, a tu będzie minus sześć x, dzielimy przez minus sześć, czyli x równa się, skróćmy to od razu przez dwa, czyli to jest trzynaście trzecich. No, w ten sposób rozwiązaliśmy nasze zadanko i wyznaczyliśmy x. Dzięki i zapraszam także Was do przesyłania nowych filmików. Cześć! Do nowych zadań!